Ojejku.
Tomek jakieś miejsce czy zapytać?
Cześć Maciu.
Siema.
A J G wszystko wie. Cześć Macieju, mój kurde. Pięć lat minęło.
Cześć, cześć.
Konkretny vlog kręcimy.
Nagrywałeś, że już jest łoś, że w sobotę przyjechałeś tu nagrać, mówię, to już jadę, nie?
Czwartek na Łosiu. Idziemy odwiedzić kolegów z Częstochowy. Póki się jeszcze da.
Dajesz, siadaj!
No. Widzę, że się w formie jesteście. Kiedy się przyjechali?
Dzisiaj?
A, to dlatego.
Dlatego jesteśmy w formie.
No to kurde, no Krzyśkowe radio.
Tak.
Patrz Krzysiek, jak się sprawdza. I tutaj te y, przejściówki.
Zasilanie. A to już co? Kable i
Starcza mocy? pięć watów? Czy masz jakiś wzmacniacz?
yy, starcza mocy. Wielka Brytania, Irlandia na czternaście bardzo ładnie chodzi. Mam taki pion.
A co to jest? To jest, to jest ten chiński, czy...
Wiesz co, to jest taka wariacja na, tego, na temat tego P A C dwanaście, tylko że osobne części zamówione przeze mnie po prostu. Teraz doszło bardzo ładnie wytoczone.
No to ładnie wykonane jest. Kurczę. O kurde.
To już siedem megaherców pójdzie, bo to jest ten teleskop pięciometrowy.
I, i, i że tak powiem, ile to kosztuje?
O, wiesz co, ja kupowałem wszystko oddzielnie, ale myślę, że no, niestety nie da się oszukać i koło pięciu stówek razem wszystko
No to jak za darmo jest.
o, pójdzie. No, a za sześć stówek kupujesz zestaw tego P A C dwanaście. Teleskop w górę, analizator. No i jedziesz pięć metrów w górę.
I to ma pięć metrów.
pięć, no pięć przecinek dwa teoretycznie.
Naprawdę? Ja pierniczę.
Nie, wyżej. Siedzisz sobie gdzieś ładnie z plecaczkiem i robisz sobie łączności, a wszystko ci się, wiesz, cała antena taka mieści w plecaku.
Maciej, słuchaj no.
No.
Mamy akcję dyplomową. No.
No proszę. No nieźle.
A masz taką antenkę do tego? A mikrofonik?
Nie, mam drugie takie radio, będę miał stereo.
Jutro jest robota tylko dla kierownika. Jednoosobowej firmy.
Kto siedzi w środku, jest kierowcą.
No kierowca jest tylko jeden.
Ale kierownicę to masz tylko pisuar.
Dobra, starczy. Dawać witarę.
Ja myślałem, że w drugą stronę.
Jeszcze. Dziękuję. Wio.
A dwójkę masz?
Sytuacja rodzi problemy, no.
A kto jest w środku?
Tylko wolniej.
Normalnie, jeszcze czwartego z tyłu brakuje, jakbyście trumny nieśli.
Za brzuską na lewo. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobrze jest, dobrze jest.
Dobrze jest. Jedź. Dobra. Friko była, bo tu kiedyś karczma była.
Do tyłu. Daj do tyłu.
Cofaj do przodu.
Szklanka moja, poczekaj!
Dobra, możemy jechać.
Hello. Pozdrawiam, tu jest Q dziewięć K F R. To i to ja żeśmy przeciągnęli. No, wyszło jak wyszło. Sanki. O, śniegu. Nie ma śniegu, przepraszam.
Jechałeś tojtojem, tak.
Ty, ale dobrze pojechałem w kole, nie?
<laughs> Tak, słuchaj, my dzisiaj jechali strażą. <laughs> Ale to to ja chyba nic nie pobiję na tym łosiu.
Łoś dwa tysiące dwadzieścia trzy.
dwa dwadzieścia trzy łoś.
Lecimy z koksem. Nie odpuszczamy.
Wycieczka tojtojami.
Dokładnie.
Zapraszam, łaskę bawi Częstochowa.
I mamy piątek, czyli kolejny dzień łosia. Cześć, się od razu przywitam.
Cześć.
Opsa, cześć. Hej. Cześć, cześć, cześć.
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 U nas
Cześć. Wiem, wiem.
No, no co, no co ja zrobię?
No co to macie, ziemniaki pieczone?
Tak.
A, to są kurde kamienie, słuchajcie. Wiecie co, tutaj nie wiem, macie do podziału różne fajne rzeczy. No.
Cześć.
Cześć, cześć.
Już cię wczoraj widziałem. W niedzielę, no to film już obejrzałem, tylko był wrzucony już, dostałeś łapkę ode mnie.
Kronika filmowa.
Kronika filmowa, zgadza się. Jak tam życie na dzień jutrzejszy? Wczorajszy? Czy coś?
Nie jest źle.
A z czego, z czego to jest?
Ona jest, składa się do takiej małej tuby. Z takiej wielkości tuba. Tak generalnie tutaj sobie złożyć.
Nie, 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 tu.
I dwa elementy wtedy wkładamy w tą tubę, nie? Bo to one są odkręcane dwa elementy, nie?
Nie?
To jest reflektor, tak. Dokładnie tak.
O, tak.
Ona jest teraz, teraz jest rozłożona w sto procent.
A.
No. A kto tu takim ładnym Suzuki Jimny przyjechał? I to jeszcze Częstochowy? Ale kurde ładny. Oglądam sobie, oglądam.
Oglądaj, oczywiście. I nagrywaj na YouTube.
Siema, cześć.
Siema.
Ale zobacz, widziałeś takie? Scalak.
Interesuję się polskim sprzętem pomiarowym Aha. I do naprawy takie różne są.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Braci się cieszyć.
Poważnie? To za darmo! Bierzcie to, co jest za darmo z pudełka. Trzeba garstkami brać. Patrzcie, a z... widziałeś tu?
Co, co, co?
Nie zaglądaj, tylko sobie weź garstkę.
Co tak smutny chodzisz?
Ale ten, to cześć.
Dzień dobry, witam, dzień dobry.
Jest temat, człowieku, wczoraj żeśmy rozmawiali, co będziemy u ciebie na zapleczu robić.
No.
Dzień dobry, dzień dobry.
To, to, to mi się podoba.
No, to nie moje. Ja to tylko jem.
<laughs> Ale nie to. To, to, to raczej niejadalne.
Nie, nie, to.
Jak ktoś kupi, to dostanie kanapeczkę taką.
Ten, po papudze. O papudze, nie? Nie wiem, czy znasz.
Z lodówki.
Nie, w Egipcie jak siedzi, nie?
A to ja, ja znam jak, jak ksiądz miał papugę.
Nie, no to ja ci opowiem taki co ten, nie?
Dzień dobry.
Pół godziny temu była mowa o tobie.
A, o, a co to była za mowa?
mówi, Że, że, no nie, że jesteś, że jesteś.
no, Jestem, jestem. Co mam nie być?
To dobrze.
S Q siedem Dorota Maria Stefan. Górka Łosiowa, jestem pierwszy raz z powodu tytułu, że mam znak od listopada.
Aha, To gratulujemy.
jest... Dziękuję, dziękuję.
Życzymy udanego łosia.
Dziękuję uprzejmie, dziękuję uprzejmie. Życzę tobie nawzajem. Lubię jaki kanał?
Będzie, będzie.
Jaki Konkretny człowieku.
Konkretny vlog.
To już tu we wtorek byłeś.
Ja to w, w niedzielę.
Poniedziałek Oglądałem ciebie.
W niedzielę byłem. No.
O człowieku. Majta się. Baja, niech się majta, niech się majta. Od tego je, żeby się majtała.
E, Były, były dwa metry, są teraz cztery metry. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne podaje Stefan Paweł dziewięć, Natalia Karol Ludwik łamane Łoś. Stefan Paweł dziewięć, Natalia Karol Ludwik łamane Łoś zaprasza do łączności. Trochę się trzeba będzie nawołać na czterech metrach, ale damy radę.
Andrzej na łosiu to jest obowiązkowy. Siema.
Maciek, jak coś, to jestem na pięćset pięćdziesiąt.
Ja nawet radia nie wziąłem ze sobą.
Kurwa, kupiłbyś sobie takie gówno.
Ja się, ja wysypki od tego dostaję.
No właśnie od tego.
Ja od tego dostaję wysypki, słuchaj. Spotkanie kamerek.
O, dzień dobry, dzień, dobry, witam pana, witam pana.
dzień dobry, dzień dobry. Cześć, cześć.
Cześć, cześć.
Siema, siema.
Siema, pozdrawiamy wszystkich. Zapraszamy za rok.
Oczywiście. I czytamy książki. Bo warto czytać książki.
Tak jest, zawsze.
Warto!
Już byłem w tych filmach.
Dzień dobry, Samiolka.
To się nagrywa?
To się kameruje.
A do jakiej telewizji to idzie?
Najlepszej.
Jaki równy sik.
Sika jak trzeba. Siemanko, siemanko.
Nie, bo to męża znak.
Dzień, Dzień dobry.
Którego męża?
Tego tu, o.
Aha, ten co nie może wyjść.
Nie, nie, to my nie my, my, my to nie my.
Ale i tak szacun, że żeś go ten przywrócił.
No wpakowaliśmy tutaj kolegę do środka. A, bo ty wyjść, bo ty czekasz, żeby cię wyciągnąć. <laughs> Okej.
Każdy się dziwi, jak ktoś tam może z tyłu siedzieć w ogóle, nie? Przecież to nie da rady. Przecież tam tylko jest na, na zgrzewkę piwa miejsce.
Proszę bardzo, oto mój mąż wielkości zgrzewki piwa.
Ja muszę kupować. Chodź Redzi, idziemy kupować.
A my
Ku- idziemy kupować przedmioty.
Ty, Ale powiem ci, y, ludzie się chyba stęsknili po tych covidach, chłopie, bo ci powiem, że dużo jest fajnych rzeczy, nie?
Ja już tyle rzeczy kupiłem, że już w ogóle się w głowie nie mieści. Dobra, potem, potem. Teraz trzeba kupować. Siema.
Śląskie w obiektywie.
Śląskie w obiektywie. Dobra, chodź ta, pany i panewki.
Bo prawie było jak na Woodstocku, nie? Polewali wodą i w ogóle.
A to ja wiem.
Tyle ludzi, a ty dostajesz miejsce premium, chłopie.
No ja nie wiem, czy tu w ogóle można stać. Zaraz powiem, no nie można wywalać.
Komu to przeszkadza, nie?
Jak tam? Przeżycia dzisiejszej nocy?
Żyjemy już, żyjemy. Wczoraj nie było tak grubo. To trzeba było troszeczkę przystopować.
Jak tam noc? Dobrze. Cześć, cześć, cześć. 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 O!
Masz ci ile? Prywatny. A, prywatny, dobra.
A zasilacz ile?
A te zasilacze te, te po ile?
A ten zasilacz w jakiej cenie? Oscyloskop.
No, Nie, to jest operatorek.
Towaru, słuchaj, u ciebie.
A nie uwierzysz, nie uwierzysz, co kupiłem.
Co? Jak to? Za ile?
Po prostu, tylko wiesz, że to jest Eureka.
No ja wiem, że to jest Eureka.
Eureka, a nie meratronik.
Eureka, no, no, no.
No, To jest prototyp.
Czyli te pierwsze. Tak.
Eureka robiła dla Meratronika prototypy, Ale część ich trafiało na rynek.
prototyp. Tak jest.
No to jest standardowe, to folia schodzi.
No.
Trzeba to w ogóle wydupić, pomalować ładnie.
Nie, przykleić butafrenem elegancko.
Ale patrz, ale to nie przykleić, bo to jest za małe, wiesz? One się, one się...
Aha, na ciepło, na ciepło.
Ale można zrobić nową taką folię.
Ale nie będzie
Co za problem. Ale tam... Ale takie jaja, ty.
No.
dwadzieścia kilowoltów zmiennego. Proszę bardzo.
Tylko jeszcze nie wiadomo ile kilowarów.
Urósł, ty kurde, albo ja idę do ziemi, albo ty rośniesz dalej. No ja, pier, ja pierdzielę, ej.
Niemożliwe sobie.
No jak, to stój tam gdzieś na dole.
O, właśnie, teraz jest dobrze. Cześć.
Cześć.
Mam dla ciebie radiatory.
Ja mam dla ciebie te graty. Witam. Co robisz?
Cześć,
Fot fotorelacje z łosia, czy jak?
Oczywiście, jak zawsze.
Ten oscyloskop, czy on działa, czy... Okej, okej, a ile za niego?
Ja miałem zwykły dipol, tak? Dwa razy.
Akurat jak ci powiem.
Lotnicze, radiostacje.
Pierwsze, pierwsze.
O, radmory.
S P sześć S L P. S P sześć S L P, S Q trzy K M L woła.
Nie za, nie zaprosiłem. Jeszcze nic.
Cześć. Tam siedzi cała banda i piwo pije.
No.
Na degustację.
Tak. Czekaj, bo to jest... Co tu się robi z tym?
Nie, co się bierze? To się pije?
Oj, ten piesek słynny. O kurde. Co ty, co ty kupiłeś?
Żarówkę.
Żarówkę?
No.
O kurczę, żarówka. No, taka. Taka mocna.
No, do mojego muzeum.
Aha, no ładne masz.
No.
Tu kolega ma bardzo ładne muzeum lamp i w ogóle muzeum ciekawej techniki radiowej.
Jesteśmy na ogólnopolskim zlocie krótkofalowców, a jest z nami pan Marek Czarnecki, prezes Oleskiego Klubu Krótkofalowców. Dzień dobry.
Kłaniam się pięknie, witam wszystkich telewizów telewizji Opole.
Dlaczego zdecydowali się krótkofalowcy spotkać nie tylko na falach, ale także fizycznie?
Ponieważ trzeba się zintegrować, poznać osobiście i wymienić swoje doświadczenia techniczne, towarzyskie i wszystkie inne.
Dziękuję.
Ten szczególnie mnie się podobał, który nienatrętnie reklamuje łosia, zrobiony chyba w niedzielę.
O, o zobacz, patrz, patrz, tu gdzie patrzysz, o. To dla nas.
Ale bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, słuchaj.
Proszę.
Nie, bo parę lat już nie jadłem kanapek tak złożonych, nie składających się tylko z chleba i z masła.
Jak Maciek wczoraj latał,
Z przyjemnością. Ba bardzo dziękuję.
A ja, jeżeli pan pozwoli.
Ja jeszcze robię, to jest...
Z przyjemnością.
Kuchnia łosiowa, powiem ci, rozpieszcza.
Powitać wszystkich uczestników Łosia dwa tysiące dwadzieścia trzy.
To nam jest szczególnie miło, że jest ten łoś.
To już łoś numer dziewiętnaście. Za rok jubileusz. To zobowiązuje, prawda? Serdecznie witam wszystkie koleżanki i kolegów. Bardzo miło, że zawitał do nas gospodarz terenu, wójt gminy Rudniki. Witamy, panie Grzegorzu. Bardzo serdecznie witam przybyłych żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej trzynastej Brygady z Katowic. I bardzo miło nam powitać prezesa i sekretarza Polskiego Związku Krótkofalowców, dzięki którym ta impreza się w ogóle odbywa. Muszę jednym zdaniem wspomnieć, że nie wszyscy nam sprzyjają. Niektórzy nam rzucają kłody pod nogi, ale my sobie dajemy radę i łoś numer dziewiętnaście uważam za otwarty. Bolesław to człowiek, który dla polskiego U K F-u zasłużył się jak mało kto. Bolesław, bardzo dziękujemy i prosimy o dalsze. Tradycją również łosia jest wręczenie nagrody dla najlepszego reportera poprzedniego łosia. Za łoś dwadzieścia dwa nagrodę dostaje S Q dziewięć Natalia Józef Ludwik. Jest tutaj blisko. S Q dziewięć N J L. Panie prezesie, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Troszeczkę z opóźnieniem, ale zapraszamy. Zobaczymy, jak teraz startuje balon. Czy on już jest gotowy, zaraz sprawdzimy. Natomiast siedzi i czeka już nasz, nasz wielki czarodziej z Poznania. Zobaczymy, czy wyczaruje transceiver. A jak już będziesz czarował, to taki najnowszy.
Dzień dobry.
W końcu.
W końcu. Zastawiłem ci trochę samochód.
Cześć! Hej, hej, hej.
Dotarliśmy.
No.
Dostałeś nagrodę Właśnie, bo tak słyszałem, że będzie nagroda dla blogera łosiowego.
tak. tak, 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 Też bardzo ładny. Czarny. No może kiedyś. Siema.
Dobry.
Cześć, cześć.
Cześć.
Powitać.
Jak tam, Łoś?
Siema. Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze? Już coś kupione?
Bardzo fajnie. cześć, Cześć.
Jak tam? Pofilmowałeś trochę?
Filmowałeś.
Oczywiście. Góra z górą się nie zejdzie, ale człowiek no. z człowiekiem, nie?
Powitać.
Powitać. Co tam słychać dobrego?
Dobry wieczór.
Siema, cześć.
Ty, kto w ogóle kurwa w zeszłym roku to, to wino zakopał, kurwa? Kto, kto, kto to przejął w ogóle?
Właśnie, wino. No muszę zobaczyć ten film, jak to zrobił.
Jak coś, to mam saperkę.
No to ktoś tam...
Ty, bo ktoś to przejął chyba, ale to nie z dziewiątego okręgu ktoś?
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Prezent.
Co to jest?
Akumulatorki, lionki.
O, dziękuję bardzo.
Ze Szczecina, pozdrawiam.
Dziękuję, dziękuję. Lionki, patrz.
Cześć, witam cię.
Cześć.
A gdzie myślałeś, że są?
Nie. Przecież tam się byli.
Tam, ale... Tak, ale tam po Jacek mi powiedział.
Wiesz, wiesz, że ja zawsze samopomoc chłopska.
Tak jest.
Z ludnością...
Samopomoc chłopska została już rozszyfrowana.
Tak.
Pod poprzednim filmie, filmem, tak?
Tak jest, dokładnie. Jesteśmy z rolnikami, z wszystkimi.
Ze wszystkimi. W polach.
W polach.
Jesteśmy w polu.
Tu się zablokowuje w tym, w, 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 W module, w, w ramie, w ramie,
w module.
to jest taka rama pasująca do raka, nie?
tak. No i tu jest, gniazdko jest wyłupane, no ale nie ma dramatu.
Nie potrzebuję reanimacji, spoko.
Na pewno?
Na pewno.
Na pewno nie?
Na pewno nie.
No widzę, że właśnie jakaś taka ten...
To zasałabła, my tu ratujemy życie.
A co wy tu robicie? A przepraszam bardzo. A co wy tu kupiliście? A...
No, żeśmy kupili, naprawiamy. Próbujemy naprawić.
Kupię nóżki.
Kupię nóżki? No nie, nóżki są właśnie w komplecie.
Kupię nóżki.
Tylko nie mów żonie. Jak coś za pięć dych.
Nie no, żony nie słyszą, zazwyczaj nie słyszą.
One tylko słyszą V A T generalnie. Mój kolega jak w, w Szwajcarii kupuje e, transceivery, to on żonie tylko podaje wartość V A T-u generalnie za ten transceiver.
Bardzo dobrze, profesjonalista po prostu, profesjonalista.
Jak to mówi, Panie Boże, spraw, żeby żona nie sprzedała tego sprzętu po mojej śmierci za tyle, ile jej powiedziałem, że kosztował.
No. To teraz jak szybko masz naprawić?
Nie, pośpiechu nie ma żadnego.
Czy po co ja tu przyszedłem? Aha.
Pod radiatory.
Puścić was razem, ani jedzenia nie przynieśliście, ani...
Bo my na to jajko czekamy, nie?
Jakie jajko?
Ma robić jajecznicę.
No.
Nie jedźcie beze mnie! Czekajcie! Czekajcie, pomogę! Pomogę!
Pip, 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 pip.
Ja też się załapię, mogę?
Jeszcze gdzieś się stukniesz.
ŁOŚ dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Tak.
A J G.
Na razie, cześć, cześć. Na razie, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.
Maciek, poczekaj, bo to będzie źle wyglądało. Jak będziesz tam kręcił, ja tam będą takie rzeczy, nie? Ja bardzo chciałem pozdrowić, bardzo chciałem pozdrowić z Górki Łosiowej. Górka Łosiowa jest the best, najlepsza. Zapraszamy co roku, a jakby nie wyszło,
to ja znowu będę. Ha, ha, ha.
Albo nie będę, to zależy jak to komu wychodzi. A to mów, czekajcie, to mówiłem ja, ja się jeszcze stawię, żebyście mnie wszyscy znali. To, o, o, to byłem ja. To ja, to, do następnego roku, I love you was everybody.